Piona maleńka.
Psychopata Kowalski, popierdoleniec Rico, miękka faja szeregowy, szef tej bandy debili, Skipper.
Bleh, paskudne, cuchnące, ohydne. Ech. Bon appetit! Ech. Trzeba im zamontować jakiś paśnik.
Na chuj ty tym kurwa rzucasz?
Biedaczka nie czerpie radości ze swojej pracy.
No ale na chuj rzucać? Jakby kurwa nie mogła normalnie podać tej ryby.
E? Kowalski, wszystko w porządku?
Trochę nie tak zmieszałem składniki mojej bomby i mnie wypierdoliło z bunkra. Kurwa, no nie wiedziałem, pierwszy raz ją robię.
Pierwszy i kurwa ostatni, żebyś nam nie rozpierdolił do końca naszego bunkra. Ja tego naprawiać nie będę.
Muszę ulepszyć moje fale mózgowe. Wtedy będę wiedział, jak łączyć składniki, żeby nie jebło.
Ja myślałem, że twoje fale mózgowe są już pod niebo.
I myślałeś, że w lodówce mieszka ludzik, co włącza i gasi światło.
Kiedyś go dopadnę.
Skończ pierdolić. Czy ty siebie szeregowy słyszysz? Ty szeregowy jak dziecko, naprawdę.
Au!
Ale to ten kutas nie patrzy pod nogi.
Udało się z łamasy. Już jestem mądrzejszy od wszystkich. Teraz możecie mi possać.
Co ty kurwa za bojler na głowie masz?
Wyglądasz trochę okrąglej.
Od teraz mogę wymyśleć, co ze sobą połączyć, aby stworzyć bombę atomową i chuj wie jaką jeszcze. Widzę, że w chuju macie to, że jestem teraz najmądrzejszym pingwinem na świecie.
Przecież i tak nim byłeś.
No dobra, może i byłem, ale teraz jestem jeszcze mądrzejszy. Teraz to rozpierdolę każdego z was w karty. I też już wam wypisuję listę rzeczy, w których was rozpierdolę. Szachy, warcaby, sudoku, Chińczyk. Dobra, Chińczyk to może nie, bo tam liczy się szczęście, a nie iloraz inteligencji. Chuj w to, idę obliczać ciągi algebraiczne.
Nie, dzisiaj bez omasty, ale faktycznie zbliża się lunch.
Ile kurwa można czekać?
Jestem zaniepokojony. Może dziś nie przyjdzie.
Zautomatyzowany system dystrybucji paszy umożliwia łatwiejsze i szybsze bla, bla, bla. Po co instrukcja? Odpalmy sprzęt!
Aha, aha. Spójrz, Morris, niebiańscy bogowie spuścili na nas owocową nagrodę.
Złapię go! Złapię! Tak! Już więcej nie będę musiała tym pchlarzom nosić żarcia!
Uuu. Zafundowała sobie maszynę, żeby nas nie widzieć na oczy, szmata.
Co? To, to chyba nie wszystko.
Co za kurwa. W dodatku dała nam tylko jedną rybę. Nie no tak, super Rico! Ile razy ci można powtarzać, żebyś robił te swoje jebane bomby gdzieś z dala od bunkra?
Znów coś nie tak z twoją atomową lodówką?
Wymyśliłem dildo zasilane energią słoneczną. Chciałem po prostu zobaczyć, ile dildosów mogę maksymalnie podłączyć. I okazało się, że sto trzydzieści to maks.
Czyli to teraz to...
Zupełnie tego nie rozumiem. Przecież moje obliczenia są bezbłędne. Ja o, o, nie przekonwertowałem na system metryczny. Ale jak? A, jak mogłem popełnić taki banalny błąd? Jestem wybitnie... A! No wiecie, inteligentny. Z taką głową powinienem być bardziej lepsiejszy. W tym, a, a myśleniu Eniu. Eniu.
Ehm, Kowalski.
A? Zaczynam mówić już tak średnio mądrze. A? Całkiem możliwe, że to, co ja no zrobiłem z głową, było ty, ty, tylko tym, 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 czasa, czasa, ta, nowe!
Tymczasowe?
A, właśnie lubię orzechy i lubię masło, ale bardzo nie lubię masło orzechowe. Dziwne.
Widzicie to? Pojebało go do końca. Ale to nic. Rozpoczynamy operację od pojebiania naszego kolegi.
Tak!
Fajnie, że jesteście za. Szeregowy, jakieś pomysły?
O, e, e, a, e, może Kowalski wie.
Rico, jak byś odpojebał naszego kochanego kolegę? Poczekaj ze swoim bam, Rico. Kowalski, czy wiesz, że masz teraz jajowaty łeb? Wiesz, co to w ogóle jajko? Ja pierdolę, chłopie. Już w bojlerze ci było ładniej.
Jajka? Co? Co jajowate? <laughs> Ale śmieszne.
O ludzie.
Zabawne w chuj. Ale są plusy tej sytuacji. Bo przynajmniej nikt nam nie rozpierdoli bunkra, dopóki Kowalski nie wydobrzeje. A może pozwólmy mu teraz zrobić jakąś bombę? Może w końcu mu się uda.
Oj tak, piątka. Mhm.
Ale szefie!
Ale bez żadnych ale szeregowych.
Ale...
Skoro kiedy był inteligentny i nic mu nie wychodziło, to teraz kiedy jest głupi, wszystko mu wyjdzie. Znasz przysłowie, głupi ma zawsze szczęście? Niech ono będzie jego patronem.
Nic nie słyszę! Mam kawał gumy na twarzy!
Jedzie ciężarówka z rybami!
Tak, ja też ją widzę. Niech jej opony strzelą jak agrest w sierpniu.
Jasne. Rozmieszczam pineski? E, czy ktoś widział pineski?
E, ej.
Mm? O!
Cel pod nami.
Doskonały ześlizg. Ostatnia szansa. Szeregowy, załatwcie kierowcę Enrico, otworzy się zamek. Kowalski...
A Kowalski wyrwi tego czerwonego chuja z ziemi.
Tak jest, szefuncio!
A, ta, myślisz, że jesteś sprytny? Co? A, ty, ta.
Panowie, czujecie ten zapach?
A, mhm.
Chyba mnie zaraz coś popierdoli już na stałe.
Tak, chciałbym, żeby stary Kowalski wrócił.
A?
A ja chcę kurwa coś zjeść, bo nic nie jadłem od trzech dni. A ta suka naprawdę myśli, że czterech dorosłych samców pingwinów naje się jedną pierdoloną małą flonderką?
Szefie, nie jest aż tak źle. Ma szef zapasy. Na tym sadle można by pojechać miesiąc lub dwa. A przy dobrych, przy dobrych wiatrach to... <laughs> Przesadziłem troszkę.
Trzeba jej pomóc skonfigurować tą maszynę.
Fajnie! Będzie misja! A, zapomniałem, jak pływać!
Przecież jesteś ptakiem pływającym!
Co? Jakim znowu bobrem?
Rico, wyciągnij naszą inteligentną bestię z tej wody. Świetnie. Teraz weź marker i narysuj kółko, aby po nim chodził i się nie zgubił. A więc sympatyczny kolego, czerwonym kolorem masz zaznaczoną linię, po której masz chodzić. Nie możesz z niej zejść choćby na krok. Mam nadzieję, że zrozumiałeś choć jedno zdanie.
Tak, już się robi, szefie. I za linią, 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 i za linią. A! A! Zgubiłem czerwoną linię! Gdzie jest czerwona linia?
Właśnie ją przekroczyłeś, kolego.
A!
Coś pusto tu na tym wyświetlaczu. Brakuje zdecydowanie co najmniej jednego zera.
Dziesięć ryb! Szef to wie, co dobre.
Ha, pewnie, tylko czegoś mi tu jeszcze brakuje. O, już wiem.
Będziemy mieli wyżerkę za wszystkie czasy. Spierdalajmy stąd.
A! Siedziałem na drzewie. Słuchaj mnie, ty zimny komputerze! Ja tu naprawdę rządzę! Ej, chłopaki, dodałem jedenaście okrągłych zer. Teraz będzie... A! A! Linia. Znalazłem linię.
O, panowie, za moment będziemy się kąpali w pysznych halibutach.
Halo, szefie! Zgubiłem na trochę linię, ale ją znowu znalazłem. Aha. Ej! A! Pada dziś rybami. A, a! Moja głowa!
Szefie, to już chyba jest więcej niż sto ryb.
Ratunku, ja zapomniałem, a jak się pływa wśród ryb!
Kurwa Kowalski!
Mmm, ryby? A, tak, to są ryby. A, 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 bardzo dobre ryby. Smakują rybiaście. Dobre, aż mi oczy wykręca. Ryby pływają w ławicach. W ławicach, ponieważ one są, są mądre. Nie, to nie, nieprawda. Ryby są głupie, ale... Tak, o to chodziło. O tak, stary dobry mózg wrócił, baby!
Kowalski, znowu jesteś mądry?
A w każdym razie mniej głupi?
Srebro koloidalne ma lepiej przyswajalne jony.
Wrócił do nas.
Jakim cudem odzyskałeś swój dawny rozum?
Ryby to pokarm dla mózgu.
Dla mózgu?
No tak, ryby zawierają kwas omega trzy, który wysyca tłuszcze delta pięć, pracujące w mózgu jako lambda siedemnaście.
Nuda! O, miło, że Kowalski jest taki jak dawniej.
Zgadzam się z wami całym sercem.